Jest 3:00 w nocy, a ja siedzę nad morzem w jakimś kurorcie sam. Reszta osób się bawi na jakichś imprezach. A ja? Ja nie. Ja popijam sobie piwko. Sam. I zastanawiam się nad sensem swojego życia. Kiedy ostatni raz byłem na imprezie? 5? 6 lat temu. Po co ja żyję? Po co? Po co? I można by było nawet zasugerować stwierdzenie, że jest to depresja. Ale to nie jest depresja. Ja po prostu już nie odczuwam przyjemności z życia. Jak już człowiek osiągnie wszystko, ma kasy, chce więcej kasy, potem chce na pewno więcej kasy. Ale jak już ma więcej tej kasy, to już nie wie, co dalej zrobić. Żyć? Pracować? Jesteś uzależniony od pracy, więc pracujesz cały czas. Aż do upadłego. Aż do upadłego. I potem zastanawiasz się, po co to robisz. I tak w kółko. Życie to nie jest gra aktorska, w którym odgrywasz rolę dobrego albo złego bohatera. Życie to życie. Ale co jak nie jest się ani złym, ani dobrym? Co wtedy? Odgrywać swoją rolę dalej, tylko w rzeczywistości? Niektórzy grają przez całe życie. Udają dobrych, udają złych. Ale kim jesteście naprawdę? Kim ja jestem naprawdę? Sumą kilku atomów i przeżyć, które wykreowały twoją rzeczywistość, twoje postrzeganie rzeczywistości, to jakim jesteś człowiekiem. Nikt nie rodzi się ani zły, ani dobry. To świat go kreuje. Możesz z tym walczyć, ale prędzej czy później będziesz musiał powiedzieć się po której stronie. A jeżeli nie opowiesz się po żadnej stronie, To będziesz cierpieć. Możecie moje słowa uznać jako paradoks, bo zaprzeczają same sobie, ale po głębszej analizie zrozumiecie, o co mi chodzi. Może kiedyś. Pytacie, czy coś się dzieje? Nic się nie dzieje. Co ma się dziać? Po prostu analizuję pewne kwestie. Czyż nie takiego wolicie mnie oglądać? Najebanego wawrzyniaka idącego po mieście? God damn. W sumie to skoczyłbym na jakieś żarcie, tylko wszystko pozamykane. Jak gracie na takich automatach, to nie, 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 nie grajcie na takich automatach, bo to jest maszynka do koszenia kasy. Jak chcecie wygrać takiego słodziutkiego minionka, to niestety nie możecie go wygrać. A wiecie dlaczego? Bo to jest ustawione na ścisk raz na 100. A na takich automatach nad morzem to pewnie w ogóle nie ma możliwości, bo nikomu się nie chce przyjeżdżać i wymieniać tych maskotek, więc mają was wypieprzone. Totalnie wypieprzone. <laughs> Także jeżeli nie chcecie tracić pieniążków, to nie grajcie, bo i tak ten minionek nie będzie wasz. Nie, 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 nie. Nigdy.
Myk, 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 myk. Człowiek duch nie istnieje. A może ja wampirem jestem? To by w sumie tłumaczyło wiele rzeczy.
A co wy na to, żebym podładował telefonik, bo mam aktualnie 7% baterii. Jezu Chryste. 7% baterii i poleciał z wami nad morze. No oprócz tej wywalonej ładowarki to wszystko idzie zgodnie z planem. I oprócz tego jestem narąbany. O, koronka. Dobra, dwie butelki wystarczą. Możemy lecieć. Ale jeszcze muszę podładować. W ogóle to muszę wam powiedzieć, że jestem analitykiem. I moje Instastory aktualnie odtwarza 2000 osób. Normalnie jest to 20 tysięcy osób, więc wychodzi na to, że co dziesiąta osoba o 4:40 nie śpi. Nie śpi.